Hej, zanim zaczniesz oglądać ten filmik, chciałbym coś ci powiedzieć. Ten gameplay, który za chwilę zobaczysz, w duecie zresztą, jest takim gameplayem na początku gry. Dawno mnie tu nie było i wprowadzam także poziomkę, którą zresztą za chwilę przedstawię, w świat SkySagi. Także robimy kilka błędów, które dla gracza SkySagi mogą być niemal obrazą, że coś takiego robimy. Także nie miejcie nam niektórych rzeczy za złe, ok? Graliśmy nawet kilka godzin jeszcze później. Mam parę materiałów już nakręconych, więc potem już umiemy znacznie więcej, będzie coraz lepiej z każdym odcinkiem. Tak więc nie oburzaj się za jakieś błędy, potraktuj je z dystansem. No i dobra, to tyle, tak? Życzę miłego oglądania. Hej, siemka, tutaj Szybek i witam was w kolejnym odcinku z serii SkySaga. Dziś nie jestem sam, dziś ze mną jest jeszcze Poziomka.
Cześć wszystkim.
I mamy zamiar potestować trochę tą gierkę, jako że dużo czasu minęło, długo mnie tu nie było. Poziomka jest w sumie, może nie po raz pierwszy w grze, ale tak w sumie to ten. Mieliśmy tylko jedną testową przygodę, żeby pokazać jej co i jak w tej grze, jak to wygląda. I dzisiaj zrobimy sobie jedno z zadań w sumie początkowych, bo progres w grze jest co jakiś czas kasowany, to jeszcze jest alfa, ale można wejść sobie pograć. Dobra, chodźmy na dół. No i dziś chcieliśmy wam pokazać właśnie co a propos tych zmian, co jest nowego, co wprowadzono. A, tak nawiasem pochwalę się. Jestem VIP-em w tej grze i mam baner VIP-a, haha. <laughs> No i tak, ej, przez ten baner nie da się przejść? O, kicha. Jeśli chodzi o moją wyspę, za dużo nie zrobiłem w sumie. Wyczyściłem wszystkie bloczki, które zawierają fragment kamienia zwrotnikowego, czy jakoś tak. Teraz ile by tego wziąć? Czy to się dało jakoś? Nie. O, tu jest podziel. Podziel, podziel. I ja bym chciał mieć 3.
To jest kamień zwornikowy.
Możesz w ogóle zerkać do mnie do skrzynki?
Nie, i nie mogę też używać tego kwadratu tutaj.
To moment, to spróbujemy inaczej. Ej, nie mogę nic skraftować. Dobra, moment. Zerknij do skrzynki, sprawdź, czy możesz. Bo testowaliśmy przed chwilą, czy poziomka ma dostęp do mojej skrzyni, ale niestety nie.
Nie, nie mogę.
Może tylko edytować co najwyżej, jak się okazuje. Nic, może i na to gdzieś jest rada. I dziś mamy leśną przygodę. Pomów z przewodnikiem. Aha, bo myśmy zrobili tą leśną przygodę i jeszcze raz trzeba...
Znaczy nie, ty zrobiłeś, mi zostało dwóch do zabicia.
Aha, dobra. Zrobimy to tak. Ja sobie skraftowałem ten kamień. Gdzie mam ten kamień?
Odebrałem go?
A nie wiem.
Ups, nie tak.
<laughs>
A nie, mam go w ekwipunku. Dobra. Mały fail. Błyszczy, błyszczy, świeci. Wkładamy do portalu i zaraz odlatujemy. A w sumie co tu mówić jeszcze o grze? Na pewno co zauważyliście, to to, że mam tylną kamerę włączoną. Można sobie na page up, page down sobie to zmieniać. Fajne to. A teraz nas przeniesie gdzieś na przygodę jakąś. Zobaczymy, co tam spotkamy. To będzie leśna przygoda. Ostatnio jak próbowaliśmy nagrać, no niestety troszeczkę nie wyszedł materiał, więc spróbujemy jeszcze raz. Trafiliśmy na taki jakby jesienny klimat. Fajnie to wyglądało.
Takie jesienne stare miasteczko.
Mhm. Podobał mi się kamień. W ogóle naprawdę dużo bloków tu dodali. O, a dzisiaj cukierkowo. No dobra, niech będzie cukierkowo. Trochę na tylnej kamerze dziwnie się ten gania za rzeczami, jeśli chodzi o zabijanie. Ale myślę, że tak atrakcyjnie to będzie wyglądało. O, zajączek.
Ja tylko nie wiem, czemu one wybuchają.
<laughs> Też nie wiem. Ale ten, kiedyś to w ogóle trzeba było je wybuchnąć samemu, a teraz już to robią same. Trzeba było skasować po prostu zwierzaka.
A, bo zwykła śmierć jest przereklamowana. <laughs>
No, trzeba wysadzić. W niektórych filmach to praktykują. No okej, to się przyda. Pamiętam, że kiedyś grzybki leczyły. O, tu mamy wielki zamek nawet. I owce! Owca, owca, owca. Owieczki jeszcze są.
Ja wybuchnę tą drugą.
Dobra, weźmiemy troszeczkę owczyny. <laughs> Możemy lecieć. Kurczę, ostatnio było fajne miasteczko, a tym razem mamy zamek tylko, tak?
A, to wychodzi.
Wejście główne jest tutaj. Tak myślę sobie. Mały drop FPS-ów. Ale z tą grą jest kurczę strasznie, bo zredukowałem ustawienia przed wejściem teraz. Aha, na górze kogoś mamy. I ten, na wyższych ustawieniach mi ona chodziła lepiej niż na niższych.
Tak, wybuchnę. Nie, dobra.
To tak troszeczkę nie po kolei, tak mi się wydaje.
Okej, są jeszcze owieczki.
Dobra, ale owcami nie będziemy się zajmować. Szturmować mur! Trzeba gdzieś wejść. Spróbujmy tędy.
Tutaj.
Poziomko.
Zobacz, co nawet droga prowadzi.
O, rzeczywiście jest droga.
Dobra, zobaczmy, gdzie to nas prowadzisz. W ogóle okna dodali, fajny bajer, nie? No, abordaż.
Troszeczkę nie... O, czekaj, widzę wroga.
Drzwi są, proszę, proszę, proszę. Można tędy zejść. Tak myślę. Panie, panie przodem. Już się z kimś lejesz?
Ja już zabiłam.
Kurczę, szybko ci to idzie. O, schody na górę. Jest nawet skrzyneczka, także można sobie poprzyglądać, co tu jest. Parę tokenów.
Tak, ogromnym plusem jest to, że jak idziemy we dwójkę, to we dwójkę mamy łup z każdej skrzynki.
Turkusowa skóra. O właśnie, tak, o tym też warto wspomnieć, że każdy gracz ma swój łup. Chociaż ty nie możesz teraz zerknąć do tej skrzynki, nie?
A poczekam sobie.
Ja sobie wezmę tak, jabłko, skóry chyba nie będę brał. Albo dobra, może jednak. A resztę zostawię. I teraz będziesz widziała, mów co w ogóle widzisz w skrzynce, tak żeby udowodnić.
A ja widzę futro,
Mhm.
żelaza,
Mhm, ja tu słyszę, że cię przerywa.
trochę węzłów i żelaznych płytek.
No dobra, ale były całkiem inne rzeczy niż w naszym przypadku, znaczy w moim. O, i da się jeszcze wyżej wejść, no proszę, no sam czubek murów.
Szybko, czy nie chciałeś zabrać czasem skrzynek?
Chciałem zrobić wiele rzeczy. Dobra, chodźmy do tej może bramy, tam było już paru przeciwników.
Został mi jeszcze jeden do zabicia.
Bierz go. Ojej, czy ja go trafiłem ostatni?
Nie, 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 mam zadanie zrealizowane.
O, to nice, dobra. To będzie można potem lecieć z questami dalej. Aha, może ktoś od razu jeszcze tam z grających. Kurczę, znowu się zbagowałaś, no.
<laughs>
Znowu się śmiesznie poruszasz. No nic. No to alfa jeszcze i to zaznaczają, że to jest gra wciąż robiona i wciąż mogą być jakieś błędy. Ach, trafił dobrze. Mamy już topór. I toporem to widzę całkiem ładnie jak uderza. Żeby w ogóle wejść, bo nie skończyłem myśli, z kilkoma znajomymi albo z jednym, po prostu znajomy musi wejść na waszą wyspę i przejść z wami przez portal, który stworzycie tam z tej bryłki, którą stworzycie z Key Fragments. A i z tego coś...
Tak, warto chyba także zaznaczyć, że żeby wejść na czyjąś wyspę, trzeba ukończyć ten podstawowy tutorial.
Tak, to
Bo chyba z tym też mieliśmy małą zagwozdkę.
na samym początku się nie da tak od razu wejść, to właśnie warto wspomnieć.
No spróbujmy pograć może ten na innym ustawieniu. <laughs> Śmiesznie to wygląda, że tak tłuczesz i nie widać. Ty weź jedną, weź tą jedną skrzynkę, ja wezmę drugą. O, w ogóle tu ich sporo jest. Co tu jest? Dynie są. Stalowe ostrze. Tego jeszcze nie było. Heroiczny. Specjalnie hartowane żelazo. Wysoka. Nadaje się do wykucia broni. Spoko. Rzeźbione kamienie. Piasek fioletowy. Fajne rzeczy tu wymyślają. Nie wszystko oczywiście się zbiera od razu. O, buty leśnego zwiadowcy. Ochrona przed leśnymi przeciwnikami plus 6. To ja sobie te buty założę. A buty o zgrywce spakuję.
Żeby otworzyć tą skrzynkę, potrzebuję większego narzędzia. Lepszego, silniejszego.
Otworzyć tą skrzynię? Tak o?
Żeby wziąć sobie skrzynkę.
Aha. A no to tak bywa. O, nie jest jak w Minecrafcie, można otworzyć sobie.
O, to jest turkusowa dynia.
Żelazo, odważniki. No to sobie wezmę. Kronoskała. Ostatnio była mleczna skała, czy jakoś tak, nie?
Mhm.
Także dodali nam sporo nowych bloków. Co fajne, właśnie dodali jeszcze sporo nowych złóż. Mi się strasznie podoba ten kierunek właśnie, w którym idą. No zresztą popatrzcie, wcześniej nie było takich żyrandoli. Były tylko jakieś tam, no, takie bardziej zwykłe. A teraz są i takie. I super się biega ten, bez hadu. <laughs> Tak nawiasem. Aha. Przeciwnik. Zmienimy sobie setup.
Już się bijesz beze mnie?
No, szybko to idzie. Ależ tu ciemno, kurczę. Może zobaczmy jeszcze pozostałą część, bo tu widzę już jakiś łuk. Od razu szturmujemy?
Uuu, pozwolisz?
No bo dobra. Ale bez tych klocków, co?
Oj. <laughs> Pomyliłam klawisze. No tak, bo to do jednego jest.
Klawisze sety pomyliła się.
Tak, kliknęłam sobie co innego.
O kurczę, nie widzę sobie skrzynce bez kliknięcia, co my tu mamy. Nie, naprawdę bardzo dużo fajnych bloków pododawali.
Mhm.
Także ładnie rozwijają. Co architekt miał na myśli?
<laughs>
Naprawdę nie wiem.
To są dungeony, także możemy szukać może czegoś pod ziemią.
Na przykład jak to?
O. <laughs>
O, czekaj, bo tu jeszcze ktoś jest. Chodźmy się z nim przywitać.
Dzień dobry!
Kurczę, przydałoby się skraftować już drugi miecz. Bo naprawdę słabo momentami jest. Czy coś tu ktoś tu jeszcze?
Wiem, że mam możliwość skraftowania strzału, ale przydałby się jakiś łuk.
Kurczę, ej, ej, ej. Dobra, trochę za bardzo zaszarżowałem. Dobrze, że im tam na plecach siedzisz.
<laughs> Zjedz sobie łóżko.
Wow, hej, co to jest? O, ten order leśny. My te ordery mamy na tych broniach, które dostaliśmy z questu, żeby zacząć leśną przygodę. Dobra, starajmy się nie zabić schodząc w dół.
Używając kontrola schodzisz tak jak w Minecrafcie. Nie spadniesz z krawędzi.
Okej. Tu się dało przejść, tu się zeskoczy. Jeszcze tu się zeskoczy. Podziemia. Jestem na dole. W ogóle lina jest coś takiego, nie wiem, czy to się da jakoś zrzucać. Ale gdzieś w ekwipunku właśnie miałem linę. Nie, zostawiłem już ją w domu. I zwykły blok ziemi. Super. Wywalać to. O, dobra. Tu już mamy co mamy. Możemy sobie odpocząć.
Tak, możemy.
To jest fajna animacja w ogóle. I dobranoc. W ogóle pięknie, fioletowy ogień.
Klimatycznie.
Co biom chyba jest inny biom. Znaczy inne kolorki.
Kolorystyka mi się bardzo podoba.
Tylko wiesz co, kiedyś był tylko jeden rodzaj bloków. Oho, już ktoś tu jest. No nie był zbyt mocny. Dobra, bierz go tam od tyłu. Nice. Kiedyś był jeden rodzaj klocka i próbowałem...
Filmik oznakowany od 22. <laughs>
Ps, <laughs> czemu? Nic się nie stało. To ty bierz prawą. O. Jeden rodzaj klocka, kurczę, muszę w końcu się wypowiedzieć. I nie było nic więcej. Strasznie mnie to denerwowało, jak raz chyba chciałem zrobić let's build czy coś w tym stylu. No i to tak średnio, średnio wychodziło, bo wszystko wyglądało tak samo, pomimo że zbierałem z różnych biomów, inaczej to wyglądało. Wszystko wyglądało jednolicie, a teraz pododawali trochę nowych rzeczy. Co ty tak tam przeglądasz?
Mam nawet jabłka albinosy. <laughs>
<laughs> Okej. Turkusowe paski to już nie wejdzie. W ogóle nie wiem po co to. Biała szklana szyba. Spoko. Zielony grzyb. O, to może to wywalę. Wezmę sobie paski.
Jama walk. Ale jest coś takiego i można sobie potem jakby użyć tego i się odkrywa jakąś fajną recepturę.
Tylko gdzie tego użyć, bo to jest moje pytanie.
Użyć w ręce. Ale mnie leje, kurczę. Dobra, będzie trzeba podzielić się jak w MMO. Ktoś będzie musiał bardziej tankować, a ktoś będzie musiał bardziej atakować. Bo tak się nie da. O, drabinka na górę. Sprawdźmy, co jest na dole. Ej, a co to?
Na górze jest góra. <laughs>
Co? Dzięki. Nie wiem, co to za klatka, ale jest fajna. No sama zobacz.
Wejdź tam.
No sama tam wyjdź, masz pod kolor wdzianko. Haha. Tańce w klatce. Dobra.
<laughs> Ale ja stąd nie chcę wyjść, mi się to podoba.
Co tu jeszcze?
<laughs>
Co tu jeszcze jest? Kolejna klatka.
No i schody.
Pusto. Tak, schody i drabinki w ogóle są tu i ówdzie. Ojej, i więcej klatek. Po dwie pary drzwi na klatkę.
Co tu się musiało dziać?
Więzili ludzi, graczy, nie wiem. Coś tego pokroju, nie wiem, co masz na myśli. Albo to ja mam. Nieważne. Schodzimy na dół. Gdzie jesteś? O, tu.
Ja jestem za tobą.
Okej. I co mamy tutaj? Wysokie wejście na górę. O, i można iść dalej. Coś w środku? Pusto. Kurczę, tu nawet metale są farbowane na fioletowo.
A to ślicznie wygląda. No, mój klimat.
Psy. No, pospacerujmy sobie może bez hadu. Słychać zewnętrzne dźwięki, trochę tak zabawnie, bo tak jakbyśmy wchodzili gdzieś tam głęboko, w lochy, w ogóle, nie wiadomo co się dzieje. A
<laughs> Wróg przed nami.
ćwierkoczą gdzieś ptaki. Uuuuhuhu. Szarża!
Kici, kici.
Kto popsuł wazę?
Ale przepraszam. <laughs> Ja jestem psuja.
Ciemno teraz. No. W ogóle miecze chyba trochę bardziej się zużywają niż kilofy. No, kolejne miejsce na odpoczynek. Ale nie idź spać, idziemy walczyć z bossem. Widzę, to już tam, to już to miejsce, zobacz sobie. Główny portal, główna atrakcja, legendarne itemki i w ogóle.
Dobra, no, dobranoc.
Tak, dobranoc. A gdzie boss? Panie bossie?
Nie wiem, śpię.
Ale bossa nie ma.
No way. W sumie nawet możemy, ale mam pełny ekwipunek, także może już wracajmy, no nie?
Tak, myślę, że to dobry pomysł.
Dobra. To przez portal, hop.
Otrzymałam rangę wyżej, poszukiwacz przygód.
<laughs> Gratulacje. Dobra, moi drodzy, ja z tym pięknym garnkiem na głowie teraz mogę się już z wami pożegnać. Jeżeli chcecie więcej odcinków ze SkySagi, dajcie znać, będę je wypuszczał raz tygodniowo, żeby nie było tego za dużo. Poeksplorujemy, pokażę wam, co w tej grze jest i tak dalej. Być może raz też zarzucę kodem, żeby szybciej było dostać się do tej gry. To chyba nie jest zły, zły pomysł.
To jest bardzo dobry pomysł.
Tak, właśnie na takim kodzie w ogóle poziomka się tu szybko dostała. Mówiłem, jestem VIP-em, jestem coś znaczącym, dostaję takie kodziki.
No, no, że ja to od razu na kodach. Mhm.
<laughs> No, kodziki w sensie aktywujące, no. Dobra, ja już kończę. To z mojej strony wszystko. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć.